Dzień dobry moi mili, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja wam życzę miłego wtorku, ostatni tydzień wakacji już trwa, ale wam nie będę traumy robił, że już za chwilę szkółka. My myślcie pozytywnie. Nie wiem, czy w tym można myśleć pozytywnie, być może myślę pozytywnie tym, że zobaczymy nowy materiał. Gdzie my się znajdujemy? Znajdujemy się na przerwie, której nie było miesiąc czasu. Znaczy, witam was na wiejskich przygodach, odcinek 8 czy 9? Czekajcie, bo przed chwilą sprawdzałem. Odcinek 9, mamy marzec na naszym koncie, o kurna, mniej niż 1000, kurki fajnie kukuryku robią. Co my dzisiaj będziemy robić? No widzicie, stoi New Holland, stoi przyczepa z pełna z balotami, z tamtej łąki od znajomego mieliśmy 4 baloty, ale to zapłacimy w kwietniu, bo nas nie stać na razie. No co tutaj się działo? No co, no nie było na tej serii, ale pogadamy za chwilę. Obornik się już jakiś tutaj produkuje, co prawda jest go na razie mało. Nasze krówki. Jeden temer zrobiliśmy, bo pamiętacie, mieliśmy dwa baloty kiszonki, jeden już poszedł, został jeszcze jeden, bo one strasznie mało jedzą, więc w miarę to dobrze. Kiszonki nawet jeszcze nie zaczęliśmy, więc też przyzwoicie. Autozapis na odcinku musi być, jak widzicie tutaj macie nasze zyski, które możemy mieć. No na razie słabo to wygląda, bo mieliśmy tylko sobie... No ale tu już mamy te krowy, one zaczynają, no mleka mam 2900, no ale patrzcie jak to... Oj, temer już nie ma, no to teoretycznie poza odcinkiem sobie zrobimy drugi temer, ale ciekawe kiedy się skończył, bo muszę się powinien niedawno skończyć. Mamy marzec roku drugiego, troszeczkę nie było odcinków, przewinąłem czas, szybko go przewinąłem, zmniejszyłem ilość dni. Co my dzisiaj będziemy robić? Jedziemy siać nową uprawę na tym gospodarstwie, nową uprawę 25, której ja jeszcze przyjemności nigdzie nie miałem siać. Na żadnej serii, na innych seriach się ona nie pojawia, ale na tej się pojawi. Jedziemy siać oczywiście groch, bo postanowiłem, że na tej serii będziemy siać groch. Jesteśmy na starej wersji mapy Szpakowa, nie na tej nowej, co wyszła, czyli teoretycznie całkiem nowej mapie. Odpalam naszego pięknego MTZ-a. Czy będziemy przechodzić na tą nową wersję mapy? Jeszcze nie, muszę spytać Damiana, ale z Damianem ostatnio sprawę, bo go cały czas nie ma. Będę dzisiaj do niego pisał i się wszystko z nim ugadywał. Nie było tej serii, bo wiecie, nie chciałem się nagrywać bez Damiana. Jakoś miałem do ogarnięcia, czy to od chłopa, czy tam inne serie, ale już wracamy. Mogę wam powiedzieć, że będziecie mieli maraton z Szpakowa. Jeżeli się nie zmieni, to w środę zobaczycie już odcinek u mnie z Szpakowa, ale z 22 Szpakowskich Wspólników. Oczywiście materiał już zostały dwa nagrane, nawet 3 materiały nagraliśmy, więc was zapraszam do Mateuszka na poprzedni odcinek, znaczy na odcinek u mnie na środę. Wracamy na serię, nawet dzisiaj udało nam się nagrać z Oskarkiem Kolonię. Co prawda jeden odcinek, bo <laughs> ktoś, kto miał wystąpić u mnie na odcinku, nie działa mu internet. Ciekawe, kto taki może być, nie?
No i co, no jedziemy na... Tutaj postanowiłem tej serii, że pójdziemy w świat sobie groch, jedną uprawę taką nową niech jest. I padło na groszek. Dlaczego groch? Groszek? Bo po prostu szpinaków nie chciałem, a jakoś ostatnio na Ding Dongach już stałem, skoczył mi groszek, mówię, dobra, pójdziemy na tej serii w groszek. No nie było odcinków, nie było live'ów, w poprzednim tygodniu były dwa odcinki, jeden live, no to był słaby wynik. No ale już wracamy, mam nadzieję, tych odcinków i transmisji będzie coraz więcej, aczkolwiek pierwszy chyba live będzie dopiero w środę, czwartek, piątek, więc będą tylko 3 live'y, ale zawsze to 3 live'y niż jeden. Więc odcinków troszeczkę, mam nadzieję, że wróci kilka serii. Co z Damianem? No z Damianem jest taki kontakt bardzo słaby. Damian na razie nie ma zbytnio czasu na grę, więc muszę go zapytać, czy przechodzi na tą nową mapę, czy będziemy w ogóle grać to na tej serii, czy ja sam tutaj zostaję. To jest wszystko do przegadania. Wiem tylko tyle, że w tym pierwszym sezonie jeszcze chcę zostać na tej mapie. Czekajcie, gdzie ja mam w ogóle jechać? Jedziemy na pole number 100. Gdzie muszę tutaj skręcić? Dobra, czyli jedziemy na pole 193, tam będziemy siali oczywiście piękną prawą groszek, bo na polu 100, na polu 22225, które kojarzycie, będzie kukurydza, na polu 160, 187 będzie kukurydza, nie, 184 będzie kukurydza, 187 i na tym przy naszej będą dwa pola soi. Czy te kukurydze pójdą na kiszonkę, czy nie, nie wiem, to się wszystko okaże. Zrobię wam jeszcze jeden odcinek marcowy, żeby były dwa, więc i tak jeszcze jeden będzie marcowy. Później będzie oczywiście kwiecień, no i z kwietnia już będą trzeba jakieś pieniążki pozarabiać, znaczy akcje, bo będziemy siali kukurydzę, więc przyjedzie znajomego zestaw, będą łąki do skoszenia, więc będzie fajny odcinek sianokosów. Czy będziemy dwie łąki kosić, wszystkie łąki do nas, w sumie mamy teoretycznie będziemy mieli jeszcze jedną więcej łąkę, więc chyba jakieś łąkę sobie przeznaczymy, bo będziemy mieli wtedy 3, 3,5 łąki. No to zawsze głupie 6, 8 bal to zawsze jakiś mały zysk będzie na tej serii, a nam oczywiście potrzebne są pieniądze i to na już. Chłopaki dalej tutaj jak działali, tak działają dalej. No co, no niestety nie miały być nagrywane odcinki pod muzyczkę, niestety to zbytnio nie wypaliło. Jeszcze teraz na dodatek mam ból zęba, do mnie wróci, więc kurwa jest tragedia. Tabletki znowu muszą być brane, żeby jakoś żyć, ale to tak mam nadzieję, że to się wszystko w miarę niedługo ogarnie i uspokoi. No i co, no miały być odcinki pod muzykę nagrywane, aktualnie jest tragedia z tym, bo nie mam osób. Jeżeli się udałoby ogarnąć osobę jeszcze na zakończenie wakacji, to byłbym w sumie wdzięczny, w sumie byłbym zadowolony, jakby się udało nagrać przynajmniej jeden z tych materiałów. Bo to jest jeden materiał, których, znaczy inaczej, tych materiałów jest do nagrania jest dwa, czy nawet więcej był plan, ale żeby przynajmniej się jeden udał nagrać, więc ja bym był wdzięczny, jakby się ten jeden udał nam nagrać, bo nagram sobie jakąś gnojowice i talerzowanie, czyli prace pożniwne.
Bo miał być jeszcze obornik pod głos, ale to wiecie. To na razie nie wypaliło, więc czy to wypali, nie wiem. Jedziemy na te pole, gdzie teoretycznie no zielone żyto kosiliśmy, no to jechaliśmy też na te pole. Czy my tu przejdziemy? I o, przejdziemy, bo przejdziemy obok, więc przejdziemy sobie na te 193 i zaczniemy się w groszku. Nic więcej sobie na ten odcinek nie zostawiłem, chciałem wrócić tutaj, przewinąć się ten czas na szybciutko. Jedziemy naszym zestawem fajnym, agromaszką. Na razie jeszcze nie kupiliśmy do niego zestawu. Może ten pimpek tu żyje jabłkę. Czy my będziemy jakieś... O, przejdziemy tutaj przez sąsiada bez problemu. No i zaczynamy historyczny siew grochu na tej serii. Ogólnie historyczny siew grochu na moim kanale. Jak mi tu GPS pokaże, jak ja mam tu jechać? Dlaczego ja nie widzę, jak mam jechać? GPS, aha. Jestem głupi, bo dałem jako pracownika. No jedziesz, Maciek. Obniżamy i jedziemy. Zaczynamy siew groszku. Także nowa uprawa od początku serii, tak nie wiedziałem, tutaj zawsze mówię, kurde, posiejemy jakąś nową uprawę, więc mówię, dobra, siejemy groszek. To jest drugi odcinek siewu, bo na wiosnę, na tamtym sezonie było siewy pszenicy, teraz siejemy groszek, więc nowa uprawa na tej serii jest, no zestaw idealny. No MTZ robi swoją robotę, w końcu się człowiek na nim pogra, bo mało nim grałem. No tak, trochę jeszcze człowiek nim pogra i będzie miał to z głowy. Więc może się uda jakiś odcinek pod muzykę nagrać, bo muszę zapytać jakieś dwie osoby. Fajnie by było, jakby się to udało nagrać, przynajmniej z dwoma osobami. Bo to nie ukrywam, ten jeden odcinek to będzie typowo wywóz gnojowicy i gruberowanie, znaczy talerzowanie. Druga akcja to jest sianokos, to jest słoma typowo, więc te dwa odcinki tak naprawdę aż takiego dużego nałogu ludzi nie potrzebuję. No ale czy to się uda, czy nie, no to wiecie, to jest wszystko do przegadania, przemyślenia, popytania się. Chciałbym, więc może być tak, że takie to się uda, no wiecie, we wrześniu już kukurydzę, więc we wrześniu na pewno postaram się, wrzesień, październik, tak to nawet listopada, żeby było przynajmniej 3, 4, jakby się udało, to byłbym wdzięczny akcji z kukurydzy, a to czy to będzie SKP5, to śledźcie kanał. Ale wracam do tej serii, no nagrywamy to 1 marca, drugi sezon, godzina 14, trochę później to nagrywam tutaj, a bo mówię sobie, nie chcę mi się nagrywać o poranku. O takie mniejsze, mówię, po południu się nagra, też fajna akcja, nie zawsze musi być nagrywane rano, a tak jest ładne cienie, wszystko. No agromaszka ma co tutaj robić, posiejemy sobie groszek. Już mam ogarnięty kombajn, co mi przejdzie później kosić, znaczy zbierać, przepraszam, ten groszek, więc nic tylko go zasiać i niech sobie tutaj ładnie rośnie, bo jest to fajna uprawa pod zarobek.
Właśnie nawet nie jaka jest cena w groszku, więc sobie fajnie, bo przetestujemy sobie nową uprawę, o to chodzi na tej serii, żeby testować. Na jakieś inne, kurde, czy jakieś inne uprawy pójdziemy, no muszę przemyśleć z Damian, co robimy, bo nie ukrywajmy, przejście na inną mapę by było dobrą opcją. No ale obstawiam, żeby jakbyśmy mieli przejść, to dopiero później, w kolejnych sezonach. Bo na tej serwerze mam 40 godzin, nie było tego odcinku, Damiana też nie było, więc wiecie, jak Damiana nie było, to mi się też tutaj samemu nie chciało grać. No i tak jakoś się wszystko tutaj złożyło. Mati Koniec do mnie wraca też już niedługo, więc będą kolejne dni, pójdą na nagrywki naszej pięknej serii Bracia na wsi. No ale to musicie oglądać kanał, kto nie widział poprzedniego odcinku, to zapraszam, ale jestem zadowolony, że przynajmniej już w tym tygodniu zobaczycie dwa odcinki dość regularnie, bo to będzie oczywiście jeden odcinek to będzie oczywiście tak jak było ten, a drugi to już jest nagrany z nowego nabytku. O, nawet też zaczął padać, więc idealnie. Coś innego nie jest taka pogoda jak zawsze. O, nawet kurwa, w marcu burza, no to taki nietypowy przypadek. Rynek z ciekawości jest ten, jaka najwyższa cena za groszek. I to zawsze zastanawiało. Najwyższa cena to jest 2000 w listopadzie. No zawsze tak jest 2000, nie? Kurde, jakby nie wiem jak sypie groszek, naprawdę nie wiem jak sypie groszek, naprawdę nie wiem jak, czy to jest uprawa pod zysk, czy nie. No ale zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Ja się cieszę, że coś tu nowego jest, nowa uprawa. No ale fajnie, że przynajmniej się zarobię dobrze pieniądze w tym listopadzie, a nie trzeba będzie czekać do wiosny, jeszcze do zimy, więc w listopadzie to jeszcze się człowiek sprzeda. No i gromaszka, kto gromaszka, siewnik, jaki siewnik, no w początku serii nadal tutaj jest. Co prawda, no tak jak było mówione, na wiosnę, znaczy na lato jest w plan kupić ciągnik, może z agregatem już, może już nie, może tak, może nie, to jest wszystko do przegadania. Chyba następny odcinek, za dwa odcinki będzie w kwietniu odcinek, to będzie nowy nabytek, pierwszy na tej serii. No ale on już był wyczekiwany, niech ta seria leci, bo kurde, nie ukrywam, stęskniłem się za tą serią, naprawdę. Jak 25 ostatni czas się góruje na moim kanale, no teraz okej, no nagrałem 4 odcinki, 4 odcinki były nagrywane z 25, z tego jeden był do mnie, więc uwierzcie mi. Tak to wszystko było nagrywane z 25, no ale mi było łatwiej wbić 25 nagrać to z Pawłem. No bo głównie było z Pawłem nagrywana 25. Ty to też była 25 na lipinkach naszych. Dobra, dojdziemy do połowy, sobie wyjdę, zrobię screena, żeby była jakaś miniaturka, 12 minuta odcinka, idealnie. Nie będzie taki długi odcinek, sobie zostawię tutaj, żeby przynajmniej poszać ten groch. Nowa uprawa zawsze fajna.
Tak zwany uśmiechnięty, robimy zdjęcie. Dobra, idziemy. Tytuł odcinka już mam. Włączyłem mu opór. Ile to jest w ogóle, ile tu w tym kawałku? No tu ziemi nie ma za dobre, to wiem nawet, ale tu jest w kawałku 75 ar, no to jak na start zobaczymy, czy to będzie uprawa opłacalna. Jeżeli to będzie uprawa opłacalna, no to pójdzie się na większą skalę. No jedziemy sobie z uprawą. Dzisiaj cały odcinek tutaj, nic nie planuję innej akcji. W zasadzie nie wiem, czy chyba nie, kolejny odcinek nie będzie z kwietnia, bo w sumie bo teoretycznie to jest jedyne pole, które chciałem zasiać w marcu. Spytam się Damiana, czy będzie grał, czy będzie bijał tutaj. Jeżeli będzie, powiem mi tak, no to mu zostawię serwer. Zresztą teoretycznie wszystko mam już posiane, co chciał. Chyba. Więc w kwietniu tak naprawdę będą sianokosy. Jakieś agregatowanie, siew kukurydzy, trzeba będzie kogoś wynająć sobie. Bo tak naprawdę, no co, no. Można powiedzieć, dwa odcinki i zaczniemy żniwa, nie? Kurde, chciałem pograć na tej mapie, bo wiecie, jest trochę z planów z tej serii, mam trochę pomysłów na tą serię jest, więc tym bardziej dobrze, że wracamy. Że w końcu udało mi się, mówię, nagrywałem z Oskarem, kurde, co by na was nagrać, nie chcę was zostawić kolejny dzień bez odcinka. Tej serii nie było dawno, bo ostatnie odcinki to było albo od chłopa, albo Bracia na wsi, to były jedyne serie, bo Wora też była jakiś czas temu, o innych seriach nie powiem, wakacyjne opowieści to też w ogóle seria, która nie pykła trochę, no ale przynajmniej jeszcze do końca wakacji te trzy odcinki zobaczycie. <laughs> Jeszcze jeden wam nagram, może w maksie dwa. Lecimy.
No tutaj fajnie, bo talerz, ale dobrze, że pada, to będzie kurna rosło od razu. Matko Boska, to dobrze, niech pada. Dla traw w następnym sezonie, znaczy w następnym miesiącu lepsze będzie, niech pada, rośnie wszystko będzie. Bo teoretycznie, no, mogę wam zdradzić, że no ta szpakowa nowa to jest całkiem nowa mapa, jakby trzeba, więc trzeba ją pobrać. Czy ja ją będę pobierał, to muszę spytać Damiana, co robimy. Bo nie chcę, żeby ta seria wyglądała tak, że 9, 10, mniej 10 odcinków i koniec, to nie jest, bo ma fajny plan na ciągniki kolejne, tutaj chcę tą serię rozwijać. Więc chcę tutaj leczyć. No mam tutaj 3 ciągniki, które chciałbym bardzo kupić. Jeden zobaczycie w tym sezonie. Dej Panie Boże, nie no zobaczycie. Teoretycznie jakbyśmy nagrywali, no to może byśmy byli w kolejnym sezonie, by już ten kolejny przyjechał, no ale wiecie, nie można wszystkiego od razu mieć. Więc tutaj musicie trochę poczekać jeszcze. No ale wracamy, lecimy. Groszek sobie posiejemy. W ogóle widziałem filmiki z zbioru groszku, nigdy nie widziałem jeszcze filmiku ze siewu groszku. Mam nadzieję, że to robię dobre, ale dobrze, a jeżeli robię to źle, no to trudno. Dobra, lecimy dalej. Nie ma czasu. Nie ma czasu, lecimy, siejemy piękny groszek. Ja to zaczynam powiedzieć, mi się to nie podoba. No takie życie, kuźwa. Bo dbajcie ludzie o swoje ząbki, naprawdę. Właśnie ten ząbek mam dawno zrobione, a ja to przedłużałem, przedłużałem i mam za swoje. Wiem to, że jak zgłosiłem się do dentysty, mam w poniedziałek wizytę. Będę miał dwa zęby robione. Inne niż ten, który boli, ale chyba nie zapytałem się, czy by nie zrobili tak, żeby gdzieś mnie nie wpisali na szybko. Albo by go otwarli. I by coś tam znowu zrobili. Ale to będzie znów kuźwa wydatek wielki, więc to będzie duży, duży, duży wydatek.
Popatrzę jeszcze trochę na Premier League. Liverpool wygrał, ale spokojnie, w niedzielę. Arsenal pokaże, gdzie ich miejsce. Ojej, co ja tutaj zrobiłem? Dlaczego tak zboczyłem z kursu? Nie wiem. Kurde, w 22, 25 to tak też jest fajne, naprawdę też ładną robotę robi. Dobra, dawaj, tutaj przejazdów jeszcze trochę jest, ale już te pole się skracza. Nie no, najważniejsze, że nagrywam tę serię. Najważniejsze, że coś się będzie działo z tą serią. MTZ tak MTZ, no. Robi robotę. Robi robotę.
Ty. Ojej, ojej, teraz co to pokazuje? Jak to GPS kazał nie jechać? Czemu tak dziwnie bardzo? A, bo tu już trzeba czekać, bo tu już mnie jakoś tak dziwnie prowadzi. No i lecimy, już tutaj zaraz kończymy, idealnie. O, to zapis musi być na odcinku. Ej, czemu myszka nie działa? Dobra, naprawiłem. Ja co jak cała pogoda, czyli burza robi w farmingu robotę, naprawdę to jest coś niepojętego, jak taka jedna głupia rzecz może zrobić robotę, nie? Ja mam pomysł, czekajcie, aż dojeść dotąd.
Przejdziemy tu ostatni przejazd. Tam do góry, poprzeczniaki i będę kończył, więc do 30 minut spokojnie się mieści idealny cały odcinek z jednej pracy, więc nic tylko się cieszyć. Ej, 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 ale byś Maciek włączył siewnik, tak? Dobra, idziemy oporowo. Oj, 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 panie Zielonka, co pan robi? Dobra. Ustawiamy się elegancko, jedziemy w odpowiednim przejeździe. Kurwa, jednak to nie jadę w dobry przejeździe. Nie wiem, co ja robię teraz. Bo jeszcze włącz to się. No i super. Wow, włączyłem, wjechałem w kąt do 3 razy sztuka do odpowiedniej ścieżki. No ale to nic. Dobra, zostały tu poprzeczniaki. Będę mokro, zaraz będę się tu topił. O kurde, no ale ślady widać fajne. Błoto już na to nie, błoto już też, więc elegancko. No i ostatni przejazd idealnie.
No i także ja tym pięknym akcentem po zasianiu groszku, mamy pole posiane, zaraz od razu ten materiał idę do was wrzucać deszczowym, ale fajnie pada. Ja wam serdecznie ten materiał dziękuję. Życzę wam jeszcze miłego wtorku, ale tu ładne te płocenie wygląda świetnie. Życzę wam miłego wtorku, mam nadzieję, że się cieszycie, mam nadzieję, że wam się powrót tej serii spodobał. Łapeczkę, subika zostawcie, napiszcie komentarz, bijcie na Discorda, na TikToka, wszystko wiecie, wy jesteście mądrzy i zajebiści. I widzimy się w następnym odcinku z tej jak i z innej serii. No i zapraszam was w środę na Szpakowo, gdzie zobaczycie tak naprawdę dwa nowe nabytki, bo zobaczycie pierwszy nowy nabytek, który kupił Mateusz, czyli ciągnik, i maszynę, którą do niego zakupiłem. Zobaczycie u mnie na odcinku, więc ja wam serdecznie dziękuję za ten materiał. Widzimy się w środę, widzimy się w czwartek czy tam w piątek na kolonii, gdzie ty będą nowy nabytek. Więc same nowe nabytki na tych seriach. No tutaj jeszcze nie ma nowego nabytku. Może od chłopa będzie jakiś nowy nabytek, czy ja wiem, czy ja wiem. Śledźcie kanał, oglądajcie odcinki i do następnego, i mam nadzieję, że się to seria spodoba i widzimy się na live'ach i na materiałach. Także ja się z wami żegnam, TZ się z wami żegnam i mam nadzieję, że niedługo usłyszycie tutaj głos Damianka. Także do następnego, trzymajcie się, elo!